Znajdujemy się w obiekcie Selena FM SA we Wrocławiu. Mieliśmy przyjemność wykonać projekt całości systemu AV. Cała historia rozpoczęła się od momentu, kiedy Selena w związku z intensywnym rozwojem poszukiwała nowego biura. Zgłosili się do nas, aby zaproponować im rozwiązania. Nasz dział projektowy po długich konsultacjach z użytkownikiem zaproponował rozwiązania. Oczywiście były jakieś tam zmiany, poprawki i tak dalej. Na tej podstawie został oszacowany całościowy budżet. Później zostały dobrane urządzenia. Zaproponowaliśmy rozwiązania bardziej nowoczesne w obecnych czasach, czyli jakby projektory raczej nie wchodziły w rachubę, bo w związku z tym, że są duże przestrzenie oświetlone, gdzie mamy światło dzienne wpada, więc projektory by musiały być dużej mocy, więc i hałas i tak dalej. Więc zastosowaliśmy rozwiązania wszystko na monitorach interaktywnych, gdzie w mniejszych salach konferencyjnych, gdzie zespoły 4, 6, 8 osobowe mogą spokojnie pracować na Teamsach przede wszystkim, czyli Office 365, obecnie chyba mniej więcej standard w tym zakresie. Na tej podstawie mamy możliwość komunikacji się zarówno bezprzewodowo, jak i przewodowo, czyli na monitorach interaktywnych możemy wybrać sobie źródło typu HDMI z przyłącza stołowego, czy AirServer właśnie, czyli połączenie bezprzewodowe, gdzie klient w jakości HD może sobie przesyłać do 9 obrazów w tym samym momencie. Daje nam to takie bezpieczeństwo, że AirServer ma taką opcję, że możemy sobie wpisać kod, żeby dany klient nie mógł sobie szerować na nie swojej sali ten sygnał. Wszystkie monitory, tak jak mówiłem, a może nie wszystkie, większość monitorów to są monitory interaktywne. Legamaster serii Supreme, gdzie mamy możliwość wbudowania OPS-a i jest wbudowany OPS na procesorach Intel i7. Oczywiście łączność przewodowa, bezprzewodowa, w związku z tym, że to korporacja, więc bezpieczeństwo sieciowe miało duże znaczenie, więc wszystkie komputery są w odpowiedniej podsieci, zalogowane do Active Directory. Do tego mamy oczywiście możliwość podłączenia soundbara, czy jest podłączony soundbar, który ma wbudowaną kamerę z tak zwanym EPTZ-em, czyli mamy możliwość śledzenia od razu rozmówców podczas konferencji, podczas spotkania. W kamerze jest wbudowana matryca mikrofonowa składająca się z 7 mikrofonów, co pozwala nam na zasięg mniej więcej między 6 a 9 metrów spokojnego odbierania dźwięku, żeby nie stosować mikrofonów czy to nabiurkowych, czy to mikrofonów sufitowych. Jakość dźwięku jest w zupełności akceptowalna przez obie strony konferencji. Do tego oczywiście wszystkie monitory zostały zamontowane na uchwytach Vogelsa.
Rozwiązanie najszybsze na dzień dzisiejszy w montażu, najbardziej efektywne rozwiązanie, które stosujemy w naszych projektach jako dystrybutor. Dodatkowo oczywiście część sali ma wyposażona jest w najnowsze wózki elektryczne Vogelsa, gdzie akurat to są biura zarządu, gdzie zarząd może sobie regulować do zastosowań indywidualnych wysokość tego monitora, jaki ma być zastosowany. Każda sala wykorzystuje połączenia R-serwerowe do Legamastera, rozwiązanie do przesyłu bezprzewodowego. Dodatkowo mamy w salach dużych konferencyjnych, salach biurach zarządu, mamy salę, gdzie mamy pełne nagłośnienie i mikrofony. Nagłośnienie zostało sufitowe, wykorzystane z rozwiązania na głośnikach koaksjalnych w technologii 100-woltowej dla lepszego nagłośnienia sal konferencyjnych. Do tego mamy zamontowane mikrofony, jeden odbiornik, dwa nadajniki w zależności od zastosowania, czyli mamy jeden nadajnik jest nagłowny, drugi jest typu handheld, żeby użytkownik miał pełną swobodę. Tam również jest rzeczywiście wideokonferencja, również oparta na Teamsie, więc mamy pełną komunikację zarówno z tutaj na wewnątrz, bo tutaj są trzy piętra, jak i ze wszystkimi oddziałami, bo trzeba tutaj wspomnieć, że Selena jest dużą firmą, korporacją, która ma zasięg ogólnoświatowy na kilku kontynentach swoje biura. Na jednym z pięter mamy serwerownię, gdzie klient wykorzystał pełną szafę 42U, gdzie mamy wszystkie urządzenia. Serwerownia fajnie skonstruowana, bo ma system gaśniczy, odpowiednią temperaturę z ograniczonym dostępem, każdy tam nie może wejść, więc zarządzalność tymi urządzeniami jest mocno ograniczona to tylko do administratorów i ewentualnie do firmy serwisującej. Wzmacniacze, mikrofony oczywiście Fonestara, nagłośnienie sufitowe Fonestara. Bardzo sympatycznie skonstruowana cały schemat blokowy. Ta współpraca z klientem układała się znakomicie. Dwie strony rozumiały się, co jest potrzebne. Projekt został wydany w terminie zgodnym. Z naszej strony były jeszcze nadzory autorskie nad wykonaniem projektu. Instalacja przebiegła pomyślnie w czasie, dlatego że tutaj był zdeterminowany użytkownik, był zmianą lokalizacji. Udało się, firma wykonująca instalację wykonała to w odpowiednim terminie, także wszystko zadziałało. A tak jak mówię, tutaj jeszcze taką kropką nad i jest system monitoringu ze strony Atena, czyli mamy wszystkie urządzenia, możemy po lanie sobie kontrolować, zarządzać nimi, więc to jest taka też wisienka na torcie.
Korzystamy z rozwiązań firmy Legamaster oraz ATEN. Głównymi produktami są monitory 75 i 98 cali rozlokowane w naszych salach konferencyjnych, w których prowadzimy różnego rodzaju spotkania z pozostałymi uczestnikami naszej organizacji.
różnych spółkach, które są rozlokowane na 4 kontynentach. Wyróżniamy kilka rodzajów połączeń, którymi użytkownicy mogą się komunikować z ekranami, z monitorami. Jest to wykorzystywany AirServer do komunikacji bezprzewodowej, umożliwia łączenie się poszczególnych urządzeń na Androidzie, na iOSie oraz również za pomocą klasycznych notebooków z wykorzystaniem systemów Windows i zaimplementowanych rozwiązań Miracast. Mamy też możliwość bezpośredniego połączenia komunikacji z monitorami. Wykorzystujemy protokół HDBaseT do komunikacji z sercem infrastruktury, który jest umiejscowiony w naszej serwerowni, gdzie terminują się połączenia wszelkich urządzeń całej infrastrukturze AV, którą wykorzystujemy. ATEN był naszym dostawcą panelów rezerwacyjnych, które mamy umiejscowione przy salach konferencyjnych. Korzystamy z wykorzystaniem też infrastruktury Office 365 do zarządzania tymi informacjami. Dzięki zastosowanemu systemowi Office 365 mamy możliwość pełnej integracji z panelami firmy ATEN, dzięki czemu też cały system rezerwacji sal jest oparty o kalendarz i zaszyte w nim funkcje. Staraliśmy się wspólnie z projektantem dobrać taki system rozwiązań, aby z perspektywy użytkownika zarządzanie i obsługa tych systemów była dość prosta. Za pomocą dwóch, trzech przycisków można było takie połączenie zestawić. Wykorzystujemy systemy wideokonferencyjne do komunikacji za pomocą aplikacji Teams. Kontaktujemy się z pozostałymi uczestnikami naszej organizacji, ale także również z użytkownikami spoza naszej organizacji. Użytkownicy wykorzystują sale wideokonferencyjne głównie do połączeń z aplikacją Teams, gdzie komunikujemy się z pozostałymi pracownikami w grupie Selena, ale także z kontrahentami i innymi osobami, które są zapraszane do naszych spotkań. Rozpoczęcie spotkań dzięki wykorzystanej technologii jest naprawdę bardzo proste. Po krótkim, półgodzinnym szkoleniu użytkownicy byli w stanie bardzo szybko inicjować połączenia wideokonferencyjne z partnerami, z innymi uczestnikami. Łatwość obsługi tych systemów pozwala na to, że też jako dział IT oszczędzamy czas. W naszych rozwiązaniach postawiliśmy na soundbar jako źródło dźwięku, ale także kamerę i matrycę mikrofonową. Dzięki temu przy salach kilkuosobowych, kilkunastoosobowych jesteśmy w stanie precyzyjnie określić też rozmówcę w danej lokalizacji w sali, ale także zapewnić odpowiednią jakość dźwięku i wysyłanego, i odbieranego dla uczestników konferencji.
Jedną z podstawowych technologii, o jaką oparliśmy rozwiązania wdrożone w tej instalacji, jest technologia HDBaseT, umożliwiająca przesłanie nam sygnału wysokiej rozdzielczości na dość długie dystanse. Cała dystrybucja sygnału oparta na tej instalacji jest przygotowana pod rozdzielczość 4K, mimo dystansów, które są do pokonania dla tego sygnału. Wykorzystujemy tutaj matryce modularne do połączenia największych sal, które mogą współpracować oddzielnie, jak i razem, a także system sterowania, który zarządza wszystkimi urządzeniami, w których sala jest wyposażona. Opierając się o panele systemu sterowania, możemy kontrolować wszystkie urządzenia. Zastosowane receivery HDBaseT z deembedowanym audio pozwalają nam na wysłanie sygnału audio do systemu nagłośnieniowego. Za kontrolę całego systemu audiowizualnego odpowiada główna jednostka znajdująca się w szafie rakowej i wykorzystująca infrastrukturę sieciową do przesyłania sygnałów kontrolnych na wszystkie pozostałe urządzenia. Dzięki zastosowaniu dwóch paneli serii VK330 użytkownik może w prosty sposób i dzięki przyjaznemu interfejsowi wybrać tą funkcjonalność sali, która jest dla niego w danym momencie potrzebna. Za pomocą paneli systemu sterowania użytkownik może przełączać sygnał, może sterować oretami, a także przełączać sygnał wideokonferencyjny na główny monitor. Dodatkowo cały system sterowania, jak i system dystrybucji sygnałów jest zarządzany przez globalny system Unison, pozwalający na zarządzanie IT managerowi wszystkimi salami wprowadzonymi do oprogramowania. Jako uzupełnienie i także rozbudowa samej instalacji jest system rezerwacji sal, który umożliwia korzystanie z przestrzeni w bardzo prosty i przyjazny sposób dla użytkownika, informując o tym, czy sala jest zajęta, czy sala jest w tym momencie wolna, opierając się o rozwiązanie Office 365. Cała infrastruktura oparta jest o rozwiązania sieciowe, w tym wykorzystanie struktury ranowej dla systemu sterowania, a także wykorzystanie tej samej struktury do systemu rezerwacji sal, która nie dość, że dostarcza nam informacje do paneli, jak także pozwala na ich zasilanie. Sam system rezerwacji sal nie wymaga żadnego dodatkowego serwera ani licencji. Panel jest jedynym i potrzebnym rozwiązaniem do działania systemu, jak i oczywiście integracja z rozwiązaniem cloudowym Office 365. Ogranicza to dodatkowe koszty, nie przynosi dodatkowych kosztów w przyszłości, więc jest to rozwiązanie, które zamykamy na etapie już instalacji.
Przy okazji chciałem na sam koniec podziękować serdecznie zarówno Selena FM za możliwość udziału w tym bardzo ciekawym i sympatycznym projekcie. Również chciałem podziękować naszym partnerom, naszym markom, które mamy w naszej ofercie, gdzie udało nam się to wszystko spiąć, czyli zarówno Legamaster, czyli dostawca monitorów, rozwiązań interaktywnych, systemu do transmisji bezprzewodowego, Vogelsowi niezawodnemu rozwiązaniami co do uchwytów, statywów, wszystkiego, co się wiesza na ścianie, na suficie, na ziemi się jeździ. Rozwiązanie naprawdę jedno z najlepszych. ATEN, czyli Signal Management, system zarządzania spotkaniami, czyli system rezerwacji sal. Dodatkowo mamy system do monitoringu, to też świetne rozwiązanie. Oczywiście Fonestar, czyli mamy nagłośnienie pełne, głośniki sufitowe, ten balans między jakością a budżetem idealnie wpasuje się w rozwiązania tego typu. Dziękuję bardzo.